Dzień dobry, witamy na ostatniej konferencji przedmeczowej w sezonie dwa tysiące osiemnaście dziewiętnaście. Jesteśmy przed meczem z Zagłębiem Lubin. Do Państwa dyspozycji jest trener Aleksandar Vuković. Bardzo prosimy o pytania.
Dzień dobry, Piotr Kamiński, Legia Net. Trenerze, przed tą ostatnią kolejką pan jeszcze myśli o Mistrzostwie Polski w jakichś takich kategoriach logicznych, czy to już bardziej wiara i, i cuda zostają?
Znaczy, <laughs> myślę, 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 że też nie musi się zdarzyć nic nieprawdopodobnego. Tak, tak naprawdę, jeżeli byśmy popatrzyli na to, jak liga wygląda i jak wyrównane są mecze i jak ciężko jakiejkolwiek drużynie przychodzi wygrywać, myślę, że zarówno nas, jak i Piasta, jak powiedzmy Lechii, ale my z Piastem w tej chwili jesteśmy w, to grze, w grze o mistrzostwo, zarówno nas, jak i Piasta czeka bardzo trudny mecz. Wydaje mi się, że biorąc to wszystko pod uwagę, liczę, że dalej wszystko jest możliwe.
A jak wygląda sytuacja kadrowa? Kto, kto będzie dostępny, kto nie będzie dostępny?
No wiadomo, że Mateusz Wieteska będzie pauzował za kartki. Dalej nie będzie Michała Kucharczyka. Reszta zawodników jest do naszej dyspozycji. No Martins, no, no nie, proszę, oczywistych, już mówiłem, że to do końca sezonu, natomiast Kuching był znak zapytania. Także
Prosimy o pytania.
Mateusz Jarecki, T V P Sport. Panie trenerze, jaka jest w tej chwili atmosfera w szatni i gdzie pan upatruje jeszcze szansy na to mistrzostwo? Zamierzacie postawić wszystko na jedną kartę i modlić się, żeby Piast tutaj stracił punkty?
znaczy modlić się, to nie ma co się modlić, na pewno jesteśmy przed meczem ligowym, którego chcemy wygrać i te, też tak się do tego meczu nastawiamy, tym bardziej, że mamy złą serię za sobą, trzech meczy, trzech meczów bez, bez zwycięstwa, więc na pewno chęci i chęci za, zakończenia sezonu zwycięstwem przed swoimi kibicami jest i na pewno zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby, żeby tak się stało.
A atmosfera w drużynie, w szatni?
Znaczy, atmosfera w drużynie w szatni. Atmosfera jest tak jak przed meczem ligowym, przed ostatnim meczem w sezonie, gdzie jeszcze walczymy o Mistrzostwo Polski. W, jakby, um, atmosfera pełna koncentracji, powiedziałbym. No.
Dzień dobry, Bartek Kubiak, Sport kropka p l. Tak, trener mówi o koncentracji, o tym, że jeszcze jest nie wszystko stracone, ale jednak tak już niewiele osób wierzy. Chciałem się tylko zapytać trenera, czy, czy zgadza się z tym, że jeżeli Legii się nie uda zdobyć mistrzostwa, to, to, to się nie uda dlatego, że, że przegrała w Białymstoku tylko wcześniej.
Znaczy to w, w, na ocenę i na analizę tego, tego całego sezonu na pewno, na pewno przyjdzie czas, natomiast w tej chwili trzeba się skupić na tym mecze, na tym meczem ostatnim, gdzie przegraliśmy mistrzostwo. Jeżeli go przegramy, to będziemy analizować, natomiast prawda jest taka, że jest to kolejny, kolejny sezon, w którym w ostatniej kolejce o to mistrzostwo walczymy. Do tej pory mając że sprawy, sprawy tylko i wyłącznie w swoich rękach. Tym razem nie, natomiast kolejny raz trzeba po prostu zrobić wszystko, żeby w tym ostatnim meczu do, dojść do tego swojego celu.
Proszę bardzo.
Łukasz Matusik. Trenerze, chciałbym się zapytać, jakiej Legii możemy się spodziewać w niedzielę? Legii, która od pierwszych minut będzie atakowała i zagra mocno ofensywnie, czy bardziej Legii, która będzie czekała na swoją okazję, aby zdobyć bramkę?
Myślę, że to jest odpowiedź dosyć prosta. Chcemy wygrać mecz, chcemy zdobyć trzy punkty, więc na pewno w kalkulacji czy tam czekania na, na cokolwiek nie, nie przewiduję, ponieważ remis nam w tym meczu nic nie daje, więc jest to, jest to mecz, w którym liczy się dla nas tylko zwycięstwo i liczę też, że tak do tego meczu podejdziemy.
A czy jest prawdopodobne, że Jarek Niezgoda pojawi się od początku spotkania w pierwszym składzie?
No jest to prawdopodobne, jest to, jest to prawdopodobne, natomiast czy tak będzie, zobaczymy. Trzeba pamiętać, że Jarek jest wprowadzany znowu po, po dłuższej przerwie i to tak wprowadzany, można powiedzieć, na wręcz tam gdzieś to wymusiłem, bo plan, plan był też, żeby zaczekać z nim do, do, do początku przyszłego sezonu, więc to też świadczy o tym, że nie jest to zawodnik w tej chwili gotowy, żeby grać sześćdziesiąt minut, a mamy teraz trzeci, trzeci mecz w tygodniu, on tam swoje minuty złapał. Cieszę się, że będzie można z niego skorzystać, bo nawet jak wiem, że nie jest w stu procentach, uważam, że to jest wartościowy, bardzo wartościowy napastnik.
To jeszcze dopytam, bo tak może trochę o ten drugi mecz, bo jak trener w ogóle do tego podchodzi? Kibice Lecha nawołują do tego, żeby Lech w Gliwicach odpuścił celowo, tak w cudzysłowie, mecz z Piastem, żeby to Legia nie zdobyła mistrzostwa. Są jakieś sondy, tak, gdzie tam dziewięćdziesiąt, ponad dziewięćdziesiąt procent się zgadza z tym. Jak trener w ogóle na to wszystko patrzy z drugiej strony?
Znaczy kibice też mają jakieś swoje spojrzenie na to wszystko i jakby nie mi tego, nie mi tego oceniać. Ja e, nie wyobrażałem sobie, będąc zawodnikiem dzisiaj, będąc trenerem, sytuacji, w którym komukolwiek pozwoliłbym celowo prze-, wygrać mecz, więc z tej strony patrzywszy, jest to sytuacja niewyobrażalna. Z innej to, to jest, jak, tak jak mówię, nie mi jest oceniać, aczkolwiek na wszystkich stadionach w Polsce bardzo często są zarzuty właśnie ze strony kibiców, że drużyna odpuściła, że drużyna y, się nie stara, że drużyna jakby jest y, niezaangażowana należycie, więc y, takie podejście wydaje mi się, mm, nie wiem jak później, czego później wymagać od ludzi, od których się jednego dnia wymaga, żeby odpuścili mecz. Odpuścili mecz. No. Był, te, był też ten taki mecz, gdzie podobna historia, ale nie chcę, nie chcę do tego wracać, powiedzmy. Jest coś takiego jak karma, także też, także.
Czy są jeszcze pytania? Nie słyszymy. Dziękujemy bardzo.